Cześć, w tym filmie pokażę, co kupiłem na jarmarku dominikańskim w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i że nawet niektóre bardzo stare rzeczy potrafią być tanie. Jak widać, trochę tych rzeczy się nazbierało. Może zacznę od tych najdroższych. Jest to ta oto butelka. O niej nagram osobny film, w każdym razie za tą przedwojenną butelkę od piwa dałem dwadzieścia złotych. Pozostałe butelki to koszt od złotówki do pięciu złotych za sztukę. Kupiłem również dwie porcelanki. Łącznie za obie wydałem osiem złotych. Kolejną ciekawą rzeczą jest stara wojenna szczotka do zębów. Zapłaciłem za nią dwa złote. Dodatkowo kupiłem kilka starych monet. Łącznie za wszystkie zapłaciłem siedem złotych. Łącznie za całość, y, zapłaciłem około pięćdziesiąt złotych, co za osiem butelek, czternaście monet, szczotkę do zębów i dwie porcelanki, y, daje naprawdę niewielką sumę. To już by było wszystko, co chciałem pokazać w tym filmie. Oczywiście wszystkim polecam pojechać do Gdańska na jarmark dominikański, bo tam naprawdę można znaleźć niektóre tanie rzeczy. Ja się żegnam i cześć!